Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj o nieoczywistych nasionach warzyw. Chodzi mi o to, że duża część osób nie wie, gdzie są nasiona marchwi, gdzie są nasiona buraka, brokułu, kalafiora, kalarepy i tak dalej. Bo co innego jest zebrać sobie takie nasiona pomidora. One są w pomidorku, dynia, no w dyni są, w papryce, w ogórku i tak dalej. A tutaj tego nie ma. Na każde zagadnienie, na każde warzywo warto spojrzeć indywidualnie, no ale można tak z grubsza powiedzieć na temat wielu tych warzyw w jednym filmiku. Jak tak mniej więcej zbierać nasiona z tych warzyw nieoczywistych? No posłuchajcie. Najpierw jednak standardowo polecam moją książkę Infouprawa jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. W tym roku no, mogę pokazać Wam kwiaty kilku warzyw, między innymi kalafiora, buraka, marchewki, rzodkwi. No różnie to bywa z tymi nasionami, ponieważ często zdarza się, że warzywo kwitnie i zarazem wydaje nasiona w drugim roku uprawy. Z którymi warzywami się tak dzieje, może nie będę się teraz rozgadywał, ponieważ było o tym w materiałach o uprawie danego warzywa, jak również wszelkie informacje znajdują się w mojej książce. Wiecie, że pęd kwiatostanowy powi-, powinien wytworzyć się dopiero w drugim roku uprawy. Tak jak mówię, na wszystko należy spojrzeć indywidualnie, ale warzywo sobie rośnie, zakwita, no potem z tych kwiatów tworzą się nasiona. Jak już, y, załóżmy te strąki z nasionami są takie bardziej uschnięte, to je zbieramy, łuskamy nasiona, no warto je, y, dać do miejsca such-, suchego, na przykład na parapet, żeby się one dosuszyły i potem dajemy je najlepiej do wo-, do woreczków strunowych. To znaczy chodzi o to, żeby po prostu to opakowanie było szczelnie zamknięte. Pokazywałem Wam choćby w poprzednim roku, jak to wyglądało w przypadku brokułu, który wydał nasiona. I tutaj ważne. Nasiona mogą pojawiać się w pierwszym roku uprawy danego warzywa, mimo że powinny w drugim. I tutaj też można, y, powiedzieć, że uzyskamy wtedy nasiona. Tak jak mówiłem, do wszystkiego należy podejść indywidualnie. No też, y, powiem tak, że mm, może być lepiej zbierać na-, nasiona z warzywa, które już urosło duże. W sensie, że nie, że mamy taki, że jest mały burak i on idzie, idzie w ten i, i wtedy się zbiera, tylko jak już jest ten burak duży, on idzie w kwiat, wtedy lepiej właśnie z niego zebrać, ale też można z tych, y, mniejszych. To mówię, indywidualnie trzeba by do tego, y, przysiąść. No i tak, załóżmy, że mamy duże skoki temperatur, mamy chłodne noce i warzywo idzie przedwcześnie w kwiat, albo też przez, y, bardzo wysokie temperatury. Niekoniecznie warzywo musiało kwitnąć w drugim roku, mogło standardowo iść w, w kwiat w pierwszym roku, ale standardowo się to dzieje później, na przykład w przypadku rzodkiewki. Na przykład też idzie w kwiat kalafior. No to teraz zależy od nas. Zależy od nas, co zrobimy. Zaraz, gdy warzywo idzie w kwiat, na początku tylko gdy to zauważymy. Ważne, żeby jak najwcześniej zauważyć, zbieramy warzywo. To jest jedno z rozwiązań, w sensie, żeby mieć zbiory. Przed kwitnieniem zebrać i zjeść. Jeśli chcemy oczywiście zjeść, to zbieramy jak najwcześniej. Wiecie, idzie w kwiat, trzeba to zebrać.
Zwykle tak się dzieje. Ale można sobie zostawić kilka sztuk na nasiona. Zresztą z jednej sztuki tych nasion już będzie mnóstwo. Zostawiamy takie warzywo, ono kwitnie, potem tworzą się te nasiona. Je, je, jeszcze jeśli chodzi o te nasiona, no to też warto, tak jak mówię, spojrzeć na to indywidualnie, bo na przykład w przypadku cebuli, w przypadku czosnku, one też tam kwitną, chcą, chcą wydać te nasiona, no ale jak idą w kwiat, to ja ich nie zbieram, po prostu urywam ten pęd kwiatostanowy. Wymienię teraz warzywa, z których nasiona można zebrać właśnie po kwitnieniu. Są to brokuł, brukiew, brukselka, burak, cebula, cykoria, czosnek, fenkuł, jarmuż, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, karczoch, koper ogrodowy, marchew, pasternak, pietruszka, por, rabarbar, roszponka, rukola, rzepa, rzodkiew, rzodkiewka, salsefia, sałata, seler, skorzonera, szczaw, szczypiorek, szpinak. Mogło mi coś umknąć, więc jeśli o czymś zapomniałem, to napiszcie, no ale jest to dosyć sporo, jest to dosyć sporo warzyw. Tutaj nie, nie wspominam na przykład o ziemniaku, gdzie niektórzy zbierają z niego też nasiona i wysiewają, bo ja po prostu preferuję rozmnożenie z takiej bulwy. No ale jest też choćby czosnek, gdzie można go zostawić na nasiona. Taki mały ząbek siejemy na jesień, później następnego roku otrzymamy dopiero ząbki o normalnej wielkości. Jednak no, takie nasiono siejemy na jesień i ząbek otrzymamy w przyszłym roku. O to mi chodziło. Później sadząc znów ten ząbek na jesień, otrzymamy całe główki w następnym roku, więc to jest okres dwóch, dwóch lat, gdzie, gdzie będzie już normalna główka. No i to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że dobrze Wam to rozjaśniłem. Pokażę Wam w późniejszym czasie proces zbierania nasion z takich warzyw i ich przechowywania. Teraz dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do oceny tego filmu i subskrybowania kanału InfoUprawa. Pozdrawiam.